Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, zakończyliśmy pierwszy etap Adwentu. Dzisiaj wchodzimy w drugą jego część. Będą to dni, które mają za zadanie bezpośrednio przygotować nas na świętowanie kolejnej rocznicy narodzin Pana Jezusa w Betlejem. Dzisiaj przed nami bardzo trudne i wymagające czytanie, trudna Ewangelia. Chciałbym, abyście się może nieco bardziej skupili, skoncentrowali i spróbowali przynajmniej nie zasnąć. Posłuchajcie słowa, które jest przeznaczone na jutrzejszy dzień, to jest na wtorek trzeciego tygodnia Adwentu, wtorek siedemnastego grudnia. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy i jego braci. Juda zaś był ojcem Faresa i Zary, których matką była Tamar. Fares był ojcem Esroma, Esrom ojcem Arama, Aram ojcem Aminadaba, Aminadab ojcem Naassona, Naasson ojcem Salmona, Salmon ojcem Booza, a matką była Rahab. Booz był ojcem Obeda, a matką była Rut. Obed był ojcem Jessego, a Jesse ojcem króla Dawida. Dawid był ojcem Salomona, a matką była dawna żona Uriasza. Salomon był ojcem Roboama, Roboam ojcem Abiasza, Abiasz ojcem Asy, Asa ojcem Jozafata. Jozafat ojcem Joatama, ojcem Achaza, Achaz ojcem Ezechiasza, Ezechiasz ojcem Manassesa, Manasses ojcem Amosa, Amos ojcem Jozjasza, Jozjasz ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie przesiedlenia babilońskiego. Po przesiedleniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela, Salatiel ojcem Zorobabela, Zorobabel ojcem Abiuda, Abiud ojcem Eliakima, Eliakim ojcem Azora, Azor ojcem Sadoka, Sadok ojcem Achima, Achim ojcem Eliuda, Eliud ojcem Eleazara, Eleazar ojcem Mattana, Mattan ojcem Jakuba, Jakub ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Tak więc od Abrahama do Dawida jest w sumie czternaście pokoleń. Od Dawida do przesiedlenia babilońskiego czternaście pokoleń. Od przesiedlenia babilońskiego do Chrystusa czternaście pokoleń.
Kochani, usłyszeliśmy przed chwilą takie swoiste drzewo genealogiczne naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Od Abrahama, patriarchy, do właśnie narodzin naszego Mistrza. I moi drodzy, kiedy Żydzi chcieli przedstawić swoje drzewo genealogiczne, no to praktycznie zawierało ono imiona samych mężczyzn. Kobiety nie były poważane. Dlaczego zatem w rodowodzie Pana Jezusa pojawiają się kobiety? Są nimi Tamar, Rahab, Rut, Batszeba. Nie są to zwyczajne kobiety, ale jawnogrzesznice, cudzołożnice. Kochani, kiedy Chrystus pragnie się narodzić, przyjść na świat, no to z pewnością pragnie przyjść do każdego człowieka. Pragnie przyjść również do grzesznika. Chrystus nie jest tym, którego przyjście ma się dokonać w pałacu, ale dokonuje się w stajence. Nie jest tym, którego wszyscy będą oklaskiwać, ale jest tym, który jest odrzucony, który jest niechciany, dla którego nie ma miejsca. Dlatego też trudno nam się dziwić, że rodowód Pana Jezusa jest tak naturalny, że nie jest wygładzony, że nie znajdują się w nim tylko postacie tych ludzi, którzy rzeczywiście są wielcy tego świata, którzy są niemalże uosobieniem rozmaitych cnót. Ale co więcej, znajdują się tam kobiety. I to kobiety, które mają wiele na sumieniu, które są grzesznicami. Chrystus nie boi się grzesznika. Chrystus przychodzi do grzesznika. I to już widzimy w tym rodowodzie. Kochani, kiedy byłem małym chłopcem i często uczestniczyłem w mszach świętych, byłem ministrantem, później lektorem. I kiedy słyszałem właśnie tą Ewangelię, to od razu niemalże zasypiałem, wyłączałem się. Trudno mi było jej słuchać. Była niezrozumiała dla mnie. I zastanawiałem się, dlaczego w ogóle w Kościele czytamy no właśnie ten cały spis imion. Czemu to ma służyć? Co ja mogę wynieść dla siebie z tej Ewangelii? Dzisiaj już wiem.
Mogę wynieść przepiękną prawdę o Bożej miłości, że Bóg przychodzi do mnie jako do grzesznika. Nikogo nie wykreśla ze swojej rodziny. Chce, abym należał do Jego bliskich, do Jego krewnych, do Jego rodziny. Dlatego dzisiaj tak zatytułowałem nasze spotkanie. Należeć do rodziny Jezusa. Niezależnie jakim jestem grzesznikiem, niezależnie jakie y, słabości y, dźwigam w swojej duszy, w swoim sercu, jakie trudności. Niezależnie od tego, jak bardzo może się w życiu pogubiłem, jak bardzo od Chrystusa odszedłem. On się mnie nie wyrzeka. On przychodzi, aby mi pomóc, aby podać mi pomocną dłoń. Czy ja zatem, grzeszny człowiek, nie wstydzę się Jezusa, który jest święty? Nie wstydzę się tego, który przyszedł, aby mnie uratować? Z tym pytaniem Was dzisiaj zostawiam. Szczęść Boże, błogosławionej nocy i do zobaczenia już jutro.